Zasilacz komputerowy Corsair C X pięćset M. Wraz z nim w pudełku znajdziemy dokumentację, kabel zasilający, opaski zaciskowe, cztery śrubki oraz wewnętrzne kable zasilające. Urządzenie działa z mocą do pięciuset watów. Jego sprawność wynosi osiemdziesiąt pięć procent. Zasilacz posiada certyfikat osiemdziesiąt Bronze Plus. Za jego chłodzenie odpowiada wentylator o średnicy stu dwudziestu milimetrów. Maksymalna głośność pracy to trzydzieści sześć decybeli.